Witam wszystkich, tutaj Piotr. Jest to mój pierwszy podcast, dlatego pomyślałem, że na samym początku powiem kilka słów o sobie i o tym, o czym będziecie mogli usłyszeć w tych podcastach. Od kilku lat pracuję jako pedagog wokalny, jestem również specjalistą rehabilitacji zaburzeń głosu oraz wokalistą. W podcastach tych będę poruszał tematy związane z pracą głosem, z całą wokalistyką oraz z rehabilitacją głosu. Głos ludzki to temat rzeka i tymi podcastami spróbuję Wam to udowodnić. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak przygotować się na pierwszą lekcję śpiewu i jak pracować z nauczycielem. Uważam, że jest to ważny temat, szczególnie dla tych osób, które marzą o tym, żeby kształcić się w kierunku wokalnym, ale boją się zrobić ten pierwszy krok. Chciałbym dzisiaj pokazać Wam, że nie ma się czego bać, tylko trzeba się do tego dobrze przygotować. A uwierzcie mi, że naprawdę warto pracować ze swoim głosem, ale to może w kolejnym podcaście. Z moich obserwacji wynika, że osoby, które przychodzą po raz pierwszy na takie zajęcia wokalne, czują się lekko zagubione i zestresowane. Dlatego myślę, że informacje, które tutaj dzisiaj usłyszycie, mogą okazać się bardzo przydatne. Na samym początku myślę, że warto zadać sobie pytanie, jaki jest nasz cel uczęszczania na takie zajęcia. Czy traktujemy naukę śpiewu bardziej jako odskocznię od naszej pracy, od codzienności, czy może marzymy o tym, żeby zostać w przyszłości znaną wokalistką lub wokalistą, nagrywać piosenki, mieć swój zespół i koncertować, czy może po prostu śpiewamy tylko dla siebie? Myślę, że sprawa jest na tyle istotna, że warto powiedzieć o tym swojemu nauczycielowi, żeby uniknąć niepotrzebnych nieporozumień i żeby nauczyciel mógł nabrać do tych zajęć odpowiedniego podejścia. Uważam, że w każdym z tych przypadków najważniejsze jest to, żebyście czerpali z tych zajęć przyjemność. Unikajcie też proszę niepotrzebnej presji, dlatego że to może tylko utrudniać cały proces kształcenia głosu. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Myślę, że każdy wiek jest dobry na to, żeby zacząć uczyć się śpiewu i pracować nad swoim głosem. To prawda, że łatwiej wykształcić słuch muzyczny u dzieci niż u dorosłej osoby, ale mimo wszystko myślę, że nie powinniśmy ograniczać się wiekowo. To będzie wymagać po prostu od nas większej pracy, aczkolwiek ja pracowałem już z dziećmi, pracowałem też ze starszymi osobami. Mój najstarszy uczeń miał około siedemdziesiąt lat i uważam, że naprawdę świetnie się rozwijał, dlatego wiek nie ma tutaj aż takiego wielkiego znaczenia.
Jeżeli jest to wasze marzenie, to po prostu to róbcie, nie czekajcie. Kolejna sprawa to wybór nauczyciela śpiewu. Myślę, że warto powiedzieć sobie tutaj o różnicy pomiędzy pedagogiem wokalnym a trenerem wokalnym. Pedagog wokalny, jak sam tytuł wskazuje, będzie miał odpowiednie przygotowanie pedagogiczne. Więc należy zastanowić się nad tym, co jest dla nas najważniejsze. Myślę, że jeśli chodzi o pracę z dziećmi, to jednak polecałbym pracę z pedagogiem wokalnym, który posiada odpowiednie pedagogiczne przygotowanie. Polecam zapoznać się z całą biografią danego nauczyciela, sprawdzić, w jakim stylu muzycznym się obraca. Może okazać się na przykład, że wy planujecie śpiewać muzykę rozrywkową, a dany nauczyciel będzie zajmował się typowo śpiewem klasycznym. Więc tutaj też warto zadać sobie pytanie od razu, jaki gatunek muzyczny was interesuje i czy dany nauczyciel pomoże wam właśnie w takim danym kierunku muzycznym się rozwijać wokalnie. Pamiętajmy, że sama muzyka rozrywkowa dzieli się na takie gatunki jak rock, soul, jazz czy muzyka popularna. Jeżeli po wybraniu konkretnego nauczyciela na pierwszych zajęciach zauważycie, że to jednak nie to, nie ma tego wspólnego vibe'u, jak to się mówi, to też nie warto tak od razu się poddawać, tak? I myślę, że wtedy warto po prostu spróbować kontynuować zajęcia z kimś innym. Pamiętajcie, że nie każdy jest dla każdego, a świetnych nauczycieli jest naprawdę bardzo dużo. Uważam, że coraz lepszych i coraz bardziej świadomych, dlatego jestem przekonany, że każdy może znaleźć sobie odpowiedniego człowieka. I mówię wam o tym nie tylko z perspektywy nauczyciela śpiewu, ale również z perspektywy samego ucznia, dlatego że ja przez wiele lat uczyłem się u różnych nauczycieli. Pamiętajcie o tym, że na takich zajęciach powinniście czuć się bezpiecznie i powinniście móc pozwolić sobie na to, żeby być. Nauka śpiewu to nie tylko wykonywanie ćwiczeń i śpiewanie piosenek, ale również praca z emocjami. Mówiąc przenośnie, musicie tutaj bardziej odkryć siebie. Dlatego ważne jest to, żeby w przestrzeni, w której kształtujecie swoje umiejętności wokalne, czuć się po prostu komfortowo. Kolejną rzeczą, o której warto pomyśleć, to przygotowanie piosenki. Przygotowując utwór na takie pierwsze zajęcia, sprawdźcie, czy nie tylko warstwa instrumentalna i wokalna, ale również warstwa tekstowa Wam odpowiada. Pamiętajcie też, żeby nie szukać od razu czegoś wybitnie trudnego.
Myślę więc, że na samym początku zostawiłbym repertuar Whitney Houston czy Freddiego Mercury'ego i znalazł coś bardziej prostego. Oczywiście wiem, że z tym repertuarem różnie bywa i czasami uczniom wydaje się, że dana piosenka jest prosta, ale jednak nie jest. Więc bądźcie przygotowani na to, że nauczyciel po przesłuchaniu po prostu poleci wam coś innego. Może również okazać się też tak, że dana piosenka w domu, która wychodziła wam naprawdę super, na zajęciach wyjdzie wam o wiele gorzej i to też jest ok. Pamiętajcie, że doświadczony nauczyciel, on będzie zdawał sobie sprawę, że to są wasze pierwsze zajęcia, że się stresujecie. Na głos wpływa bardzo mnóstwo rzeczy, także on na pewno będzie brać na to poprawkę. Dla nauczyciela takie pierwsze przesłuchanie jest bardzo ważne, bo to jest też przełamanie lodów. On też, słuchając was, będzie mógł zauważyć, jakie macie predyspozycje wokalne, jakie macie predyspozycje muzyczne, ale też nad czym jeszcze warto popracować. I kolejna bardzo ważna sprawa to zadbanie o higienę swojego głosu. Pamiętajcie o tym, żeby przed takimi zajęciami się wyspać, odpocząć, zabrać ze sobą butelkę z wodą. Pamiętajcie też, żeby przed zajęciami wokalnymi nie przemęczać w domu swojego narządu głosu. Nastawienie oraz nastrój są to czynniki, na które nie zawsze mamy wpływ, jednak one też będą wpływać bardzo na to, jak będzie nam się śpiewać. Dlatego na to też powinno się zwrócić uwagę. I ostatnia już sprawa. Pamiętajcie o tym, że nauka śpiewu wiąże się również z ćwiczeniami w domu. Nasze postępy bardzo często, bo też nie zawsze, zależą od tego, jak często będziemy wykonywać dane ćwiczenia i ćwiczyć utwory. I tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, ważny jest ten wasz cel, tak? Jaki chcecie osiągnąć. Może być tak, że dla danej osoby wystarczy jedna lekcja w tygodniu i ona nie będzie chciała ćwiczyć, bo nie będzie czuła po prostu takiej potrzeby i ja uważam, że to też jest okej. Jednak dla osoby, która planuje w przyszłości większą karierę wokalną, być może chce kiedyś z tego żyć, ćwiczenia są bardzo istotne. Pytajcie swoich nauczycieli o odpowiednie ćwiczenia, które możecie wykonywać w domu. I oczywiście pamiętajcie też o tym, żeby nic nie wymuszać. Teraz odniosę się jeszcze do tych ćwiczeń i pracy z nauczycielem. W nauce śpiewu bardzo ważna jest świadomość swojego ciała.
Pamiętajcie o tym, żeby informować zawsze nauczyciela o takiej sytuacji, kiedy podczas wykonywania danego ćwiczenia czujecie jakiś dyskomfort, czujecie, że jest coś nie tak. Pamiętajmy o tym, że nauczyciel to też tylko człowiek i też może się pomylić. On nie jest w stanie zobaczyć dokładnie, co się dzieje w waszym ciele. Ja polecam oczywiście ćwiczyć swoją samoświadomość, chociażby poprzez medytację. Ja bardzo często pierwsze zajęcia z nowym uczniem zaczynam od technik relaksacyjnych, które pomagają mu obserwować swoje ciało i pozbyć się niepotrzebnych napięć. I teraz na sam koniec powiem pokrótce o tych blokadach, które powodują, że ludzie boją się uczęszczać na zajęcia wokalne i boją się śpiewać. Pierwszy argument, który często słyszę, jest taki, że ja nie śpiewam, bo, bo ja śpiewam brzydko i ja się do tego nie nadaję. I tutaj pozwolę się odnieść do książki Haliny Sobierajskiej pod tytułem Uczymy się śpiewać, w której pada takie zdanie: nie ma głosów brzydkich, są tylko głosy źle postawione. I ja z tym zdaniem się totalnie zgadzam. Pamiętajcie, że na brzmienie naszego głosu będzie wpływać mnóstwo czynników, takich jak niewyspanie, forma psychiczna, zmęczenie, odwodnienie, dieta, różne traumy, chociażby z dzieciństwa. Często słyszę historie na przykład takie, że ktoś kiedyś w dzieciństwie mi powiedział, że brzydko śpiewam, albo pani od muzyki mi powiedziała, że słoń mi na ucho nadepnął, albo że rodzice mi mówili, że mam być cicho. Takie rzeczy będą powodować, że boimy się śpiewać i blokujemy nasz głos i o takich rzeczach będę też mówić w kolejnych podcastach. Zdarza się też tak, że uczniowie, którzy przychodzą do mnie na naukę śpiewu, potrzebują na samym początku rehabilitacji głosu, bo brzmienie głosu nawet na poziomie mowy jest niezdrowe. Zdarzają się również przypadki, kiedy ludzie, którzy uczęszczali na rehabilitację głosu, zostają u mnie na naukę śpiewu i to jest super. Myślę, że należy zadać sobie pytanie, kto wydał taką nieprzychylną opinię na temat naszego głosu? Czy była to osoba wykwalifikowana? Czy ja naprawdę fałszuję i w ogóle co to znaczy fałszować, tak? Czy ja naprawdę nie trafiam w te dźwięki odpowiednie? Też miałem takie przypadki, że osoby, które kiedyś dowiedziały się od właśnie przykładowej pani od muzyki, że słoń im na ucho nadepnął i fałszują, śpiewały naprawdę czysto.
Więc lepiej udać się do specjalisty, żeby to sprawdzić. Co jeszcze może powodować to, że wstydzimy się śpiewać? Oczywiście różne przekonania. Wśród y, chłopców często jest takie przekonanie, że śpiewanie jest niemęskie. Pamiętam, że sam przez to przechodziłem pod koniec szkoły podstawowej i w gimnazjum, kiedy zrezygnowałem totalnie ze śpiewania, bo po prostu czułem się gdzieś tam szykanowany przez to przez kolegów. Oczywiście potem też zaczęła się mutacja, więc to była trochę inna sprawa i ta przerwa była tutaj potrzebna, ale to, to był właśnie jeden z powodów, kiedy zrezygnowałem z występów publicznych i z ćwiczenia głosu. I tutaj znowu należy zadać sobie pytanie, kto wyznacza w ogóle takie granice i czy warto rezygnować ze swoich marzeń przez jakieś przekonania. U mnie to skończyło się tak, że po tym okresie i tak znowu wróciłem do śpiewania i do muzyki, bo była to po prostu moja największa pasja. Moi drodzy, to chyba wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Pamiętajcie o tym, żeby cieszyć się z samego procesu nauki śpiewu, bo jest to piękny proces, podczas którego nie uczymy się tylko śpiewać, ale jesteśmy w stanie uwolnić wiele emocji. Dziękuję Wam bardzo za Wasz czas. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia.